Jakie nowości z ulubionego miasta Polaków? Tym razem nie będę mówić ani o Częstochowie, ani nawet o Hurghardzie, gdzie Polacy dumnie konkurują z Rosjanami w sporcie pod tytułem Kto upakuje więcej jedzenia do kieszeni? Dziś powiem o Warszawie, a konkretniej o obiekcie budowanym dłużej niż piramida Cheopsa, o warszawskim metrze. Wreszcie został ogłoszony kolejny przetarg na budowę drugiej linii metra. Co prawda pierwszy przetarg został ogłoszony 11 miesięcy temu, natomiast wiadomo, że ciężko pracujący urzędnicy nie wyrobili się z nadmiarem pracy. Zośka zżarła wszystkie ciasteczka. Jak tu kawę pić? O ile powiększy się metro warszawskie w ciągu najbliższych 30 lat? O całe 6 kilometrów, czyli powoli, acz dumnie nadganiamy Rumunię. W Bukareszcie metro jest dwa razy dłuższe od warszawskiego, ale już w Algierii jest dużo krótsze. Tak więc spokojnie, nie ma się czego wstydzić i należy dziękować warszawskim władzom za rozsądne podejście, czyli śpiesz się powoli, a unikniesz błędów. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o absurdach z kraju, a także z zagranicy, zapraszam do subskrypcji oraz do obejrzenia poprzednich odcinków. Do zobaczenia!